Cześć. Dzisiaj na talerz bierzemy jeden z moich ulubionych tematów, czyli najczęściej popełniane błędy w pierwszej pomocy. Nadal robimy sporo błędów. Jeżeli je wykluczymy, jeżeli je zminimalizujemy, jeżeli je wyrzucimy, zostanie to, co właściwe, to, co logiczne i tak, jak powinniśmy udzielać pomocy, by było to jak najlepsze dla poszkodowanego. Pierwsza sprawa. Za słabo udrażniamy drogi oddechowe albo tego w ogóle nie robimy, by sprawdzić, czy człowiek oddycha. Wszelkiego rodzaju przytrzymywanie brody do klatki, podnoszenie głowy do tyłu z podkładaniem czegoś pod głowę jest dużym błędem. Mamy po prostu odchylić głowę, drogi oddechowe udrożnić i to jest robota, którą powinniśmy robić. Oparzenia. Chłodzimy za krótko. Dwie, trzy, cztery, pięć minut to jest za mało. Oparzenia powinny być chłodzone na poziomie piętnastu, a nawet dwudziestu minut, by odebrać gorąco z tkanki, by spowodować zminimalizowanie obrażeń. Następna sprawa to wzywanie pomocy medycznej przez numer sto dwanaście. Do wzywania pogotowia ratunkowego najlepszym numerem jest dziewięć dziewięć dziewięć. Polecam, tam siedzi dyspozytor medyczny, to jest najlepszy możliwy cel, by zadzwonić. Epilepsja. Wkładanie różnego rodzaju patyków bądź różnych rzeczy do buzi. To jest kiepski pomysł. Nasza pierwsza pomoc powinna wyglądać w sposób następujący. Powinniśmy udrożnić drogi oddechowe poszkodowanego i przetrzymać atak drgawek, następnie sprawdzić, czy oddycha i ocenić, co dalej trzeba zrobić. Oddycha, pozycja na boku, nie oddycha, telefon do dyspozytora i rozpoczęcie ucisków klatki piersiowej. Dziękuję bardzo. Bezpiecznego dnia. Karol Ratownik.